Wśród tłumów słuchających Jezusa odezwały się głosy. Ten prawdziwie jest prorokiem. Inni mówili, to jest Mesjasz. Ale mówili drudzy, czyż Mesjasz przyjdzie z Galilei? Czyż Pismo nie mówi, że Mesjasz będzie pochodził z potomstwa Dawidowego i z miasteczka Betlejem, skąd był Dawid? I powstał w tłumie rozłam z jego powodu. Niektórzy chcieli go nawet pojmać, lecz nikt nie podniósł na niego ręki. Wrócili więc strażnicy do arcykapłanów i faryzeuszów, a ci rzekli do nich, czemuście go nie pojmali? Strażnicy odpowiedzieli, nigdy jeszcze nikt tak nie przemawiał jak ten człowiek. Odpowiedzieli im faryzeusze, czyż i wy daliście się zwieść? Czy ktoś ze zwierzchników lub faryzeuszy uwierzył w niego? A ten tłum, który nie zna prawa, jest przeklęty. Odezwał się do nich jeden spośród nich, Nikodem, ten, który przedtem przyszedł do niego. Czy prawo nasze potępia człowieka, zanim go wpierw nie przesłucha i nie zbada, co on czyni? Odpowiedzieli mu, czy i ty jesteś z Galilei? Zbadaj i zobacz, że żaden prorok nie powstaje z Galilei. I rozeszli się każdy do swego domu. Ja zaś jak potulny baranek, którego prowadzą na zabicie. To są słowa proroka Jeremiasza. Ja zaś jak potulny baranek, którego prowadzą na zabicie. Słowa, które wynikają z jego doświadczenia życiowego. Jeremiasza nie chcieli słuchać Żydzi, szczególnie ci, którzy rządzili w Jerozolimie. Nie podobały im się te słowa, chociaż mówił prawdę. Ale te słowa dopiero tak naprawdę w pełni zrealizowały się w odniesieniu do Chrystusa. I znowu tutaj spotykamy się z tą tajemnicą Słowa Bożego. Jeremiasz mówi autentycznie o sobie, ale w tych słowach zapowiada to, co spotka Mesjasza. W Ewangelii mamy taką scenę, w której jest jakieś rozdarcie. Jedni mówią, to jest Mesjasz, to jest prorok. Nigdy jeszcze nikt tak nie przemawiał jak ten człowiek. A z drugiej strony, czy prorok powstaje z Galilei? Czy i wy daliście się zwieść? Ten tłum, który nie zna prawa, jest przeklęty. Otóż ci ludzie z góry wiedzą, że ten, który mówi tak, jak jeszcze żaden z ludzi nie przemawiał, już z góry wiedzą, że on nie jest ani prorok, ani Mesjasz. Nikodem próbuje ich otrzeźwić, mówi, czy prawo nasze potępia człowieka, kiedy go jeszcze nie wysłuchało? Trzeba go wysłuchać. Ale oni z góry wiedzą, przekreślają. Dlaczego z góry wiedzą? Bo im niewygodny, bo im nie pasuje, tak jak Jeremiasz i słowa Jeremiasza nie pasowały wtedy Żydom. Dlaczego nie pasują? Dlatego, że to, co on mówi, oskarża ich samych, pokazuje ich obłudę religijną. I rzeczywiście ta obłuda wychodzi w pełni poprzez to, co zrobili z Jezusem, że go skazali, Syna Bożego skazali na śmierć jako bluźniercę. W ten sposób Dokonali największego grzechu, jaki w historii ludzkości człowiek dokonał. Chcieli zniszczyć Jezusa, bo nam niewygodny, jak czytaliśmy wczoraj w Księdze Mądrości, bo nam zagraża, bo odsłania tą mroczną prawdę o nas. To są ludzie, którzy są opanowani przez te namiętności świata. Święty Jan potem w liście napisze, że na świecie panują pożądliwość ciała, pożądliwość oczu i pycha tego żywota. I tutaj jest to rozdarcie pomiędzy Jezusem, który przychodzi i mówi: czas się wypełnił, bliskie jest Królestwo Boże, nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Jest tym, który oznajmia bliskość czy obecność Królestwa Bożego. I tymi, którzy są opanowani przez namiętności tego świata. To jest to rozdarcie. Pan Jezus mówi, nie można służyć Bogu i mamonie. Nie można. Nie można być sługą Królestwa Bożego, a jednocześnie być opanowanym przez namiętności tego świata. To się nie da połączyć. Ale kochani, to jest problem każdego z nas wewnątrz. To nie jest problem tylko tych Żydów, którzy tam 2000 lat temu żyli. I to nie jest tylko problem dzisiaj ludzi, którzy wokół nas żyją. To jest problem każdego z nas, w sercu każdego z nas. Każdy z nas ma jakieś takie rozdarcie. Te namiętności świata są naprawdę bardzo głośne, bardzo mocne. I myślę, że w tym kontekście warto powiedzieć coś o tym, co jest najważniejsze w naszym życiu, co jest, jak mówi drugi Sobór Watykański, z jednej strony szczytem, a z drugiej strony źródłem życia chrześcijańskiego, czyli o liturgii, a w szczególności o Eucharystii. Eucharystia to ciało i krew Chrystusa. Otóż warto wiedzieć, że to określenie ciało i krew nie odnosi się, że tak powiem, przedmiotowo do ciała i krwi, tylko jest swoistym idiomem, które oznacza całego człowieka w jego życiu. Kiedy w Cezarei Filipowej Pan Jezus pyta uczniów, a wy za kogo mnie uważacie? Piotr mówi, ty jesteś Mesjasz. I Pan Jezus mu wtedy odpowiada, to nie ciało i krew ci to objawiło, ale Ojciec, Ojciec Niebieski. To nie ciało i krew, twoje ciało i krew, czyli nie bierz tego sam z siebie. Ciało i krew jest właściwie synonimem tej osoby, tego człowieka. I tu trzeba wiedzieć, że Żydzi widzieli człowieka, każdego człowieka jako kogoś, kto ma pewną misję do spełnienia, pewną rolę w społeczeństwie, w społeczności. I tą rolę, tą misję właściwie wyraża jego imię. Kiedy Pan Jezus mówi Piotrowi, Szymonowi wtedy, ty jesteś Piotr, czyli skała, Petrus skała.
I na tej skale zbuduję mój Kościół. Co on robi? Zmienia mu imię, ale o co chodzi w tym imieniu? Ty jesteś skała, to jest jego misja, ty jesteś fundamentem, nie? Ty ze swojej strony umacniaj swoich braci. Tak mu potem w innym miejscu powie. Trzy razy go pyta potem po zmartwychwstaniu, czy mnie miłujesz, czy mnie kochasz? Paś baranki moje, paś owce moje. I to jest jego misja. To imię zawiera w sobie misję. Ty jesteś Piotr, skała. Samo imię Jezus, Jeszua czy Jehoszua, jak to jest wymawiane po hebrajsku, oznacza Jahwe zbawia, Bóg zbawia. I co robi Pan Jezus? Nie przyszedłem po to, żeby świat sądzić, tylko po to, żeby świat zbawić. To jest Jego misja, to jest Jego zadanie i to jest to, co On wypełnia i to jest zawarte w Jego imieniu. Każdy z nas, kochani, ma taką misję. Potem jak święty Paweł mówi o Kościele, to mówi, Kościół to jest ciało, to jest organizm, byśmy powiedzieli dzisiaj, który ma różne narządy, członki. I te członki dopiero w harmonii ze sobą dają pełnię. I każdy członek ma różną funkcję, ale wszystko to działa po to, żeby całość działała. To jest bardzo zrozumiałe, jeżeli nas boli ząb, głupi ząb, jesteśmy do niczego. Nie potrafimy funkcjonować normalnie, bo nas ząb boli. W sumie bardzo niewielki, mały, nawet powiedzmy, część naszego ciała. I to samo jest z organizmem. Każdy ma swoją funkcję, swoją rolę. Tak samo jak ząb ma swoją rolę w organizmie człowieka czy jakiegokolwiek innego zwierzęcia, istoty. Każdy ma swoją misję i teraz ta misja jest zawarta w imieniu. Potem Drugi Sobór Watykański powie to słynne zdanie, które Jan Paweł II lubił powtarzać, a mogę przypuszczać, że właściwie był współautorem, przynajmniej współautorem tej sentencji, która mówi, że człowiek jest na ziemi jedyną istotą, którą Bóg chciał ze względu na niego samego. Czyli chciał dla niego samego, żeby był sobą, ale człowiek nie może stać się w pełni sobą inaczej, jak tylko przez szczery, bezinteresowny dar siebie. I święty Paweł mówi, Kościół to jest wspólnota charyzmatyków, ludzi, którzy są obdarzeni charyzmatem. Przy czym charyzmat to jest coś takiego, że jest darem, który otrzymuje człowiek, ale darem, którym ma się dzielić. I ten dar jest zawsze skierowany do drugiego. Jest adresowany do drugiego. Jeżeli ktoś ma dar uzdrawiania, to nie uzdrowi siebie, uzdrowi innych. Ale żeby sam był uzdrowiony, musi poszukać tego daru charyzmatu u kogoś innego, który też ma taki dar, ale znowu ma dla innych i może jego uzdrowić. To samo dotyczy dar nauczania, dar prorokowania, dar przepowiadania, dar jednania innych. Są różne dary, służby takiej czy innej. Zawsze te dary są po to, żeby człowiek sobą służył. Właśnie, żeby się realizował przez szczery, bezinteresowny dar z siebie. To jest taki sens życia. Bóg nie chce z nas zbawić każdego z osobna, wyciągając tylko tych, którzy wszystko wypełniają, którzy są skrupulatni w tym wszystkim, przestrzeganiu wszystkich przepisów, praw i tak dalej. Bóg pragnie nas zbawić wszystkich, całych. Myśmy się powinni wzajemnie swoją miłością ubogacać i wspierać, po to, żebyśmy wszyscy dorastali do pełni Chrystusa. I kochani, tutaj w tej logice trzeba zobaczyć Chrystusa jako człowieka, który właśnie robi absolutny, szczery, bezinteresowny dar z siebie. Krzyż jest tym znakiem i tym miejscem, gdzie On objawił swoją miłość do końca. Miłość absolutnie czystą, bezinteresowną. I w tym geście dał siebie do końca. I teraz mówiąc, daje ciało i krew, to nie chodzi o fizyczność ciało i fizyczność krwi. To chodzi o to, że daje siebie. To jest stała logika u Boga. Bóg nie chce dawać czegoś. Bóg chce nam dać siebie. I to się dokonuje w sposób szczególny w Eucharystii. Bóg daje zawsze siebie. I to szczególnie jest widoczne w osobie Ducha Świętego. Duch Święty jest absolutnym, szczerym darem. Z absolutnym darem. I w nim Chrystus także z siebie robi dar. I teraz Chrystus staje się darem miłości, miłości szczerej, absolutnej do końca. Natomiast zderza się, tak jak dzisiaj na przykład w Ewangelii widać, zderza się z tym światem, którym rządzą namiętności, a ludzie są tymi namiętnościami opanowani. I na tym tle trzeba widzieć, co się dzieje podczas Eucharystii. Kochani, msza święta się zaczyna, szczególnie może w niedzielę, bo ona jest wtedy bardziej uroczysta. Kapłan wchodzi razem z asystą, ludzie wstają. Dlaczego wstają? On taki ważny jest? Nie, on nie jest ważny, on jest taki sam jak każdy inny Kowalski. Tylko w jego osobie my witamy Chrystusa. Bo prawdziwym celebransem Eucharystii jest Chrystus. Kapłan, który stoi przy ołtarzu, jest tylko jego reprezentantem, jest sakramentem, który realizuje jego obecność tu przy ołtarzu. Tylko Chrystus jest prawdziwym kapłanem. Wszyscy inni są tylko uczestnikami w jego kapłaństwie albo właśnie są sakramentem jego obecności i dzieła kapłańskiego. Potem kapłan po zrobieniu znaku krzyża w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego od razu się przypomina chrzest. Zresztą każdy z was, który przychodzi, zamacza dłoń w wodzie święconej w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Dlaczego woda święcona? Dlaczego ten znak?
Bo tak jesteśmy ochrzczeni. Wchodzimy, przypominając ten sakrament chrztu, wchodzimy w rzeczywistość Kościoła. To jest zupełnie coś innego niż świat, to co jest na zewnątrz. Zupełnie coś innego. To jest przestrzeń spotkania z Bogiem. Wchodzimy do Kościoła, który jest zwołaniem świętym, gdzie Bóg jest obecny. I kapłan po tym znaku krzyża mówi: Pan z wami. To jest oznajmienie. Tu jest obecny Chrystus. On jest obecny na różny sposób. Pierw i przede wszystkim w zgromadzeniu. Kościół, jakim jesteśmy, jest ciałem Chrystusa, gdzie On jest głową. Kapłan jest tym symbolem obecności Chrystusa, ołtarz jest znakiem obecności Chrystusa. To, co się będzie działo, to jest misja Chrystusa, Jego dzieło, które dokonuje, które my powtarzając uczestniczymy i korzystamy z owoców tego wszystkiego. On jest tu obecny. Ale żebyśmy z tego korzystali, pierwsze musimy powiedzieć: Panie, przebacz, bo żyjemy w świecie i sami grzeszymy, tak jak wszyscy inni ludzie. Ale tego nie chcemy. Stąd wyznanie grzechów, odcięcie się od tego, co jest złem w nas, oddanie tego Bogu z prośbą o przebaczenia, po to, aby On oczyścił nasze serce i dał nam pełny udział. Wyznajemy swoje grzechy po to, aby się od nich odciąć. I dopiero wtedy możemy zaśpiewać chwała na wysokości Bogu. Dopiero wtedy możemy Boga uwielbić śpiewem. Tutaj się pojawia ta wspólnota Kościoła. Gdzie dwóch lub trzech gromadzi się w moje imię, tam ja jestem pośród nich. To jest właśnie wspólnota Kościoła. Przy czym ta wspólnota jest wspólnotą miłości. Nie tak jak świat, który rządzą namiętności, ale wspólnotą miłości, wzajemnej miłości. Pan Jezus właściwie daje nam jedno przykazanie. Miłujcie się wzajemnie, jak ja was umiłowałem. Nie chodzi o miłość jakąkolwiek, tak jak ja sobie ją wyobrażam i sobie chcę zrealizować. Ale tak jak ja, czyli tak jak Chrystus nas umiłował, my się wzajemnie tak kochać. I dopiero wtedy, kiedy my jesteśmy w takiej wspólnocie, uświadamiamy sobie, jesteśmy tutaj obecni z Chrystusem, kapłan wymawia tą modlitwę dnia, zwaną także kolektą, oracją, który jakby podsumowuje te wszystkie nasze modlitwy, oddając to Bogu. I wtedy następuje, po tych obrzędach wstępu, następuje liturgia słowa. W liturgii słowa właściwie chodzi o przekazanie tego całego orędzia Bożego do nas skierowanego, przedstawienie jej w postaci historii zbawienia, która odnosi się do całej ludzkości, ale poprzez poszczególne osoby, poszczególne wydarzenia. Oczywiście tego się nie da przeczytać całego Pisma Świętego w ciągu jednej mszy świętej. To Kościół dzieli na poszczególne fragmenty. Jest cykl niedzielny, który obejmuje 3 lata, jest cykl dwuletni, dni powszednie. Kościół chce zaprezentować wiernym te najważniejsze fragmenty Pisma Świętego. Każdy z nas jest zaproszony, żebyśmy sami czytali, ale niezależnie od tego w liturgii eucharystycznej Kościół prezentuje Najważniejsze fragmenty Pisma przez właśnie ten cykl dwuletni czy trzyletni niedzielny. Jest to historia zbawienia jakichś ludzi, którzy żyli 2000, 3000 lat temu. Ale najważniejsze jest to, że ta historia tych ludzi jest też moją historią, naszą historią. I tu jest potrzebna homilia, która aktualizuje, która pokazuje sensowność tego, jak my sami jesteśmy właśnie takimi samymi ludźmi jak oni. I te historie ich w jakiś sposób, tak czy inaczej, odczytujemy także w swoim życiu. To jest jedno z takich, powiedziałbym, podstawowych odkryć, kiedy ktoś zaczyna autentycznie czytać Pismo Święte, jak odkrywa, że ten psalmista, czy ten Dawid, czy tam Izajasz, czy Jeremiasz, tak dzisiejszy pierwsze czytanie mówi, jest człowiekiem, który doświadcza czegoś bardzo podobnego. To jest zawsze aktualne. I w homilii chodzi o pokazanie tą aktualność tego Słowa Bożego. To nie jest historia sprzed wielu lat, ale to jest coś, co się odnosi do nas. I na to Słowo Boże, które przyjmujemy, słuchamy, odpowiadamy naszym uwielbieniem, wyznaniem wiary. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego. To jest nasza odpowiedź. Jako druga odpowiedź jest potem modlitwa. Modlitwa wiernych. I dopiero potem zaczyna się liturgia eucharystyczna. I teraz liturgia Słowa opowiadała o tych wielkich dziełach Boga, w odniesieniu do człowieka w ogóle i do nas tutaj obecnych. I teraz my aktualizujemy to, co się stało poprzez szczególnie dzieło Chrystusa. Powtarzając Jego gesty, powtarzając słowa, które nam każe powtarzać, my aktualizujemy to, co On dokonał. Tu, na tym ołtarzu, my uczestniczymy w tym, co On dokonał w tym dziele. Przez słowa i gest mocą Chrystusa urzeczywistnia się to, co On dokonał. W tym dokonaniu chodziło o to, abyśmy autentycznie stali się dziećmi Bożymi, abyśmy byli przemienieni. Na tym polega miłość, że to Bóg nas umiłował. I to wtedy, kiedy byliśmy jeszcze grzesznikami, czyli zbuntowani wobec Boga. Umiłował nas po to, abyśmy się rzeczywiście stali Jego dziećmi. I to się realizuje w Eucharystii. W tym się realizuje też to, co Pan Jezus mówi o tym, że przykazanie nowe daję wam, byście się wzajemnie miłowali, jak ja was umiłowałem. Chodzi o tą przemianę, żeby to się stało naszym życiem. My się mamy upodobnić do Chrystusa, mamy się uczyć od Niego Jego miłości, ale uczymy się tej miłości przez to, że przyjmujemy Jego samego do własnego serca. I dlatego cała Eucharystia, kochani, jest w swojej dynamice nastawiona, ukierunkowana na komunię. Bierzcie i jedzcie. To są słowa mówione przy konsekracji. Ale ta konsekracja jest po to, żebyśmy brali i jedli, brali i pili, a nie po to, żebyśmy to tylko podziwiali i wzruszali się na ten temat. To jest cel I tutaj dotykamy tego źródła i szczytu naszego życia chrześcijańskiego. Tutaj dokonuje się to, o co właściwie finalnie chodzi, że wchodzimy w komunię z Chrystusem, w taką jedność z Nim, która daje nam życie, a jednocześnie właśnie to jako pokarm staje się podstawą do tej przemiany serca, która pozwala, abyśmy rzeczywiście w tej komunii uczestniczyli. Tutaj dokonuje się wejście w komunię z samym Bogiem. Bóg jest komunią osób, miłością Ojca i Syna w Duchu Świętym. To jest komunia osób. I my teraz jesteśmy zaproszeni do tej komunii. I tutaj odkrywamy sens tych słów, które Pan Jezus mówi w tej tak zwanej wielkiej mowie eucharystycznej. To jest 6. rozdział Ewangelii Jana. Jeżeli nie będziecie spożywali ciała mojego i nie będziecie pili krwi mojej, nie będziecie mieli życia w sobie. Właściwie nie będziecie mieli udziału w moim życiu, które jest życiem zmartwychwstania, które jest życiem w komunii z Ojcem. Jeżeli tego nie będziecie robili, my się mamy tym karmić po to, abyśmy się przemieniali. Czasami się mówi coś takiego, że człowiek się staje tym, co spożywa. I to jest prawda właśnie w odniesieniu do komunii. Mamy się stawać tym, czym się karmimy. A czym się karmimy? Karmimy się Chrystusem, a właściwie trzeba powiedzieć, karmimy się Jego miłością. Po to, aby ta miłość nas przekształcała i uczyniła rzeczywiście dziećmi Bożymi. Kiedy przystępujemy do komunii, kapłan mówi ciało i krew Chrystusa, ciało Chrystusa. To nie chodzi o kawałek z Jego ciała, to chodzi o Niego samego. Ciało i krew, przypominam, to jest idiom, który się zawiera, prawda, że to jest sam Chrystus. Ale Chrystus taki, jaki jest, a nie taki, jaki był kiedyś, tylko taki, jaki jest, a jest jaki? Jest zmartwychwstały. Ciało i krew Chrystusa. I to jest Chrystus. I wtedy, kochani, my mówimy na to jedno słowo. Amen. To jest najkrótsze, a jednocześnie najpełniejsze wyznanie wiary. To jest Chrystus. Ten, który nas zbawia, ten, który jest miłością, który sam siebie oddał w miłości do końca za nas, po to, abyśmy mieli udział w Jego życiu. I spożywając to, my ten udział w Jego życiu otrzymujemy. Amen, czyli tak jest, to jest niewzruszona prawda. Nie może być inaczej, bo tak powiedział. I tak jest. I to amen to znaczy. I teraz to spożywamy to ciało i krew Chrystusa po to, aby mieć w nim udział. Kochani, to jest cała dynamika Eucharystii. Ona się kończy potem, właściwie jest po komunii jest modlitwa, oracja, dziękczynienie za to, żeśmy spożyli tą Eucharystię, nakarmili się Chrystusem. A potem kapłan mówi, błogosławi i mówi, idźcie w pokoju Chrystusa. Idźcie z tym Chrystusem do tego świata.
Ale nie po to, żebyście się tam pogubili i żyli jak poganie, tylko po to, aby mając świadomość bycia dzieckiem Bożym, uczestnikiem misterium Chrystusa, dawać świadectwo i pokazywać tym wszystkim ludziom, o co chodzi w życiu. Bo w życiu o coś chodzi. To nie jest tak, że życie przepływa sobie tak od leci i w końcu gdzieś tam człowiek się rozbija o ścianę śmierci. To nie jest tak. W tym życiu o coś chodzi. O co chodzi? Chodzi o to, abyśmy się w pełni stali dziećmi Bożymi i uczestnikami Jego życia. To jest ogromne, niesamowite zaproszenie Boga skierowane do nas. I już tutaj dzisiaj mamy zadatek tego życia. Właśnie szczególnie podczas Eucharystii. Ale jednocześnie to otrzymujemy po to, abyśmy tą miłością się dzielili, tak jak Chrystus się tą miłością dzielił z nami.